No wyłącz, bo kurwa to rozprasza, no.
Eins, zwei.
Słyszysz, nie?
No oczywiście.
Czy już możemy zaczynać? Tutaj dzisiaj jesteśmy zdenerwowani, bo jest niedziela, a przed nami niedzielny polski obiad, a my jesteśmy Polakami. Globciu, witam cię serdecznie.
Siemanko.
Jako że jesteśmy patriotami, prawdziwy polski obiad, który nieraz ratował nam, no to co dużo gadać, dupę.
No na kawalerskim nie jednym.
Gorący kubek. Culineo, znana marka biedronkowa kontra Knorr. Jak ma na imię ten pan, który reklamował Knorra z Klanu i wszyscy na niego mówili, o, jest pan Knorr.
Jerzy? Czy on w klanie miał Jerzy?
Jerzy.
Tak.
Jego żona prowadziła aptekę.
Najpierw jej mama.
Jej mama i mówią, dobra, dość z tymi lekami, będę chociaż <laughs> gorące kubki reklamował. Jak ja zaczynałem, to Kaja Paschalska, znaczy ja jeszcze włosów nie miałem na nogach, jak ona zaczynała. Tak. I ona też była z tej rodziny aptecznej właśnie.
Ona lekarskiej, bo ona, jej tata był lekarzem.
Lekarskiej, tak, tak. Potem miała tego kolegę, co po niemiecku rozmawiali.
Szprechali.
Tak. A dzisiaj przed nami to ciekawe wyzwanie. Globciu, powiedz, bo to ty byłeś w sklepie i ty wybierałeś, wziąłeś klasyki.
Klasyki. Barszcz czerwony, pomidorowa z makaronem.
Co mamy dalej? Klasyk.
Ale w domu wolisz z makaronem czy z ryżem? Odwieczny dylemat.
Z makaronem.
Ja jestem zwolennikiem z ryżem pomidorowej.
Ja generalnie lubię pomidorową.
Grochówka.
No, powiem tak, grochówka najbardziej treściwa zupa.
Grochówka musi być taka gęsta, taka wojskowa, prawdziwa.
Tak. Dlaczego na przykład idziesz w góry, jesz gulaszową, albo grochową, albo fasolową?
Rozgrzewa najbardziej.
Rozgrzewa i energia. Z grzankami chyba, tak? Tak. Rosół, no co tu dużo gadać.
Klasyka, no rosół to zawsze.
Rosół przy niedzieli wjeżdża jak zły. Dawaj, siekniemy po gorącym kubku. No i co wjeżdża? Rosołek, no właśnie. Wyjąłem zastawę ślubną i będą szklanki przezroczyste, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda kolor tego wszystkiego. Po obiedzie zawsze jest deser, więc my też dzisiaj deser jakiś uskutecznimy. Tańszych obiadów nie zjecie.
O nie, nie ma szansy.
Torebka plastiko-metalowa. My dzisiaj zjemy zupkę z papieru, którym wy kiedyś wycieraliście szyby.
Umyjesz mi szyby w aucie z przodu, od środka?
Ale tym papierem eko?
Tak, tak, tak.
Bo mam akurat taki, wiesz. Tam w środku są jakieś trociny. Ty widziałeś, co tam jest? Jakieś kawałki.
Tragedia.
I generalnie tak, bierzesz, bo chcesz sprawdzić, czy jeszcze szyba brudna, patrzysz, a już tego papieru nie ma, bo zostały same palce.
Ale muszę tutaj Spielberga pochwalić, bo byliśmy w czwórkę z piątku na poniedziałek.
Mhm.
No i tylko były dwie rolki papieru. No trzech chłopa, jedna kobieta i dwie rolki papieru na tyle dni.
A na ile godzin?
Na tyle dni. Ale Piotruś nas uratował dwoma rolkami, żebyśmy nie kupowali całej zgrzewki.
A. Nie. Ja uważam, że po staropolsku, tak jak kiedyś przychodziło się na czyjąś imprezę i każdy wnosił coś na stół, no to też jeżeli dzwonisz i mówisz, słuchaj, jest kryzys, tak?
Piotruś.
Powinno się przyjść też, no, chociaż rolkę przynieść, no. Widzimy się o 20, impreza trwa do 4, no co najmniej rolka. Co najmniej.
Przeczytajmy skład. Co to jest niezdrowe?
Kurwa, wszystko.
Skrobia ziemniaczana, zabielacz, tłuszcz palmowy, maślanka jest pomidorowej, widziałeś?
Semolina, to też chyba zdrowo brzmi.
Semoliny używają do wege burgerów chyba. O, <laughs> pan Jacek przyszedł. <laughs>
Czy jeżeli jest tłuszcz palmowy, to dobrze?
Chyba nie.
Kurkuma? To zdrowa.
O, to zdrowa jest, no.
Por?
Ja lubię par.
Ja.
Jesteś fanem paru?
Tak. 36% makaronu. To chyba dużo. Może być koncentrat suszonego czosnku. To też czosnek jest zdrowy.
Zaleję i...
Zalewa, dwa razy pomiesza i pije. Nie.
Nie, to trzeba chwilę poczekać.
A jeszcze najlepiej pokrywkę postawić.
Nie, to nie zupka chińska, to nie trzeba, nie.
Nie? A to nie. Jest w tym boczek wieprzowy wędzony, suszony. A czy były jakieś te E, bo to wszyscy mówią, jak E jakieś to jest niezdrowe. U mnie tutaj żadnego E nie ma. Może być kranowa?
Oligoceńska.
Czy butelkowana? Każda bakteria i zarazki pod względem temperatury w stówce.
Stówka. Nie wiem jak w Warszawie woda, nie. Czy jest zdatna do picia prosto z kranu.
On lata w lesie. Wiesz, jak się nazywa?
Bocian.
Nie, czajka. Ja tylko chciałem powiedzieć, że dzisiaj na początek roku, bo dzisiaj akurat nagrywamy początek roku szkolnego, moja żona dla kontrastu robi rosół z prawdziwego koguta. Dzisiaj rano go ubiła. U, ale to inny kolor zupełnie.
I o, totalnie inny.
Ten z Knorra ciemniejszy.
Lej po pół.
Ręka mi się trzęsie, ale to nie dlatego, że spałem na niej, tylko po prostu jest ciężki czajnik. Zamieszajmy, moi drodzy. To poczekaj, to żeby nie mieszać smaków, to ja zamieszam tylko w tych dwóch, a ty w tamtych dwóch.
Oczywiście. Profesjonalista.
Jesteśmy zawodowcami. Widzimy, że tu jest majeranek, a tu mniej.
Jest majeranek, widocznie.
I tu u ciebie piana jest. To, bo Knorr jest z prawej, Culineo z lewej. Jest wrażenie, że jest gęstszy.
No, buraczkami ładnie pachnie.
Ładnie pachnie. I nawet trochę pikanterią. Mamo, gorące. A masz wiatr pod nosem? To dmuchaj.
Proste.
No to dmuchaj. No ten inaczej pachnie. Ten pachnie tak bardziej, bym powiedział, trochę mięśnie.
Takim, no bym powiedział, że to lekkim szczochem podjeżdża. Wodnisty barszcz. Tu nic nie czuć, nie?
Dawno nie piłem barszczu, a dawno też nie piłem tak marnego barszczu.
Te buraczki, to tak na końcu tak delikatnie, tak.
<laughs> Ty, może ta woda jakaś trefna jest. Bardzo delikatnie.
Ale co fajne, nie ma takiego chemicznego posmaku, to też jest na plus, nie?
Nie, nie, chemicznego nie ma. Ale nie ma właśnie sztuczności w tym.
Ale laliśmy po 200 ml, zgodnie ze sztuką.
Ale jakbym był na bezludnej wyspie, miałbym do wyboru cały dzień polować na skorupiaki i na ryby, albo wypić to, to bym wypił to. I też trzeba mieć jakiś harpun zaostrzony. Teraz zobacz, ten w zapachu ma coś innego. Czasami na stołówkach szkolnych czy jakichś jadłodajniach jest taki zapach, taki, że zupa jest i to jest właśnie ten taki...
No.
Ten jest inny.
Bardziej wyrazisty, ale
Jakby było więcej tego ekstraktu.
też taki słodki posmak fajny, buraczkowy.
Jest, ale w smaku lepszy jest. Więcej jest tej mocy buraków. W tym Culineo w 12 jest więcej tego ekstraktu buraczanego według mnie niż w 14 Knorra.
Jest lepszy.
Zdecydowanie to wygrywa.
Powiem tylko tyle. To musi być chemia. Jest lepszy w smaku, lepszy nawet do soli i do pieprzu.
Teraz patrz, krokiecika sobie podgrzewasz.
Jest to trasa, patrzysz, stoi jakaś dziewczyna. A co pani tu robi? <laughs> Jestem w pracy.
Szyszki zbieram na zimę. O, taki barszczyk.
I ona taki barszczyk je i tak, szminkować się już nie musi.
Culineo zdecydowanie.
Culineo punkcik zdecydowanie. Mimo że nagrywamy to jeszcze, kiedy jest ciepło i fajnie, słonecznie, to już niedługo przyjdzie jesień. I na taką deprechę ten barszczyk.
Idealnie.
Puwencja. Jest napisane bez dodatku glutaminianu sodu.
Grochóweczka.
To chyba dobrze.
I witamina C zawiera.
Tak.
Gęste będzie, gęste.
Dobrze, dobrze. Obie zupki, zarówno Culineo, jak i Knorr, mają po 21 gramów zawartości.
Ale aktywą się lejesz, to nikt tak nie leje.
No, a staram się.
Nawet ci brewka nie tychła.
Nie, ale tutaj dużo było tego śrutu.
Bardzo, bardzo, tak, tak.
Patrz. Ty no tutaj to tak jakbyś, wiesz, kakao robił.
Samo gęste.
Samo gęste. I po co to stać nad tymi garami 5 godzin, wędzonkę kroić.
Ta.
Grochowa, czyli z grochu.
Taka prawdziwa grochowa to jest złoto.
Culineo z lewej, Knorr z prawej.
Co się rzuca w oczy, patrz.
No, więcej grzanek jest po lewej.
I gęstsze się Culineo wydaje.
Tak.
Czuć ten trochę boczku.
Czekaj, powącham ten drugi od razu, żeby zobaczyć, czy jest duża różnica. No nie. Ty, co jest w tym drugim? Czujesz jakąś taką siarkę albo coś?
Tak, <laughs> zdecydowanie.
To jest siarka. To jak z zapałek.
Znaczy ogólnie jedno i drugie zapachem już nie zachęca.
Ale tutaj jest ewidentnie coś z zapałkami. W ogóle bez smaku. Ani to nie jest słone, ani to jest pieprzne, taki ulepek.
Kucharz zapomniał dodać przypraw.
O, zdecydowanie. No nie.
Chemia, taka straszna chemia.
Tam to przynajmniej w tym barszczu, to przynajmniej dużo tego barszczu było i jeszcze, wiesz, dużo dają chyba, żeby zabarwić. Ja tu grochu w ogóle nie wyczuwam.
Nie, nie, obok grochówki to nie stało.
Kolor podobny, może ten nieco jaśniejszy. Dobra, sprawdzamy to Culineo, które no ciągnie siarką niesamowicie, no. No a tu jest więcej soli.
Ale czuć tą siarkę tak. Czuć to w smaku, czuć. Ale grzanki są większe niż w Knorze.
No ten zapach jest jak ktoś pierwszy raz tak jak ja to pije, czy pije, czy je, no to ten zapach odstrasza, bo to boisz się, że tam coś z zapałki wypadło, no.
Tu czuć prawdziwą chemię. Nawet nie starali się tego ukryć w żaden sposób.
Powiem tak, ja bym dał 2 minusy.
Tu ja bym w ogóle nikomu nie przyznał punktu, bo to nie ma sensu.
Ani jedno, ani drugie nie stało nawet przez sekundę obok prawdziwej grochówki.
Nawet nie machało przez okno na produkcji.
Ani jednej, ani drugiej bym drugi raz nie kupił.
Nie wiem, jak to można nazwać grochówką. Nie oszukujmy się, ale grochowa nie polega na grzankach, nie?
No nie.
Nul.
Dla jednego i dla drugiego.
Później to wymieszamy i wypijemy po szklaneczce.
Potem ktoś na koniec będzie musiał powiedzmy za 700 euro to wypić.
To jest jak to jebie.
Kurwa, poczułem to. Pomidorowa.
Masz jakieś wspomnienia z pomidorową?
Z poniedziałki.
Pomidorowa, powiem tak, nieraz ratowała tyłek. Chyba taki jeden z dwóch największych klasyków.
Rosół i pomidorowa.
Tak. No, lej na mur, jak to mówią.
To lej, panie. Jak Demi Moore.
O, Demi Moore w striptizie. A była też taka wersja gorących kubków, że był kubek od razu, pamiętasz? Taki plastikowy.
To chyba trzy były wtedy zupki od razu.
Trzy?
Trzy gorące kubki chyba były.
I tam też miałeś właśnie jakieś tam serowa z czymś, grzybowa.
Co w tych czasach nie jest chemiczne.
Mamo, co dzisiaj na obiad? Nic. <laughs> No dobra, to do sklepu po gorący kubek. Pamiętam, że mieliśmy taki kantorek na głównej stołówce i takie dwie olbrzymie takie parówki, takie wiesz, z Łukowa, takie grube.
O, no, no. <laughs>
Z serem to kosztowało chyba 2 złote. I co? I śniadanie zrobione. Nikt nie patrzył, że za zdrowe to nie jest. Bo i tak wiadomo było, że w ciągu dnia to wszystko spalisz.
Praworęczni częściej kręcą w lewo.
No.
Czyli leworęczni powinni częściej kręcić w prawo.
No niby tak. Od razu pierwsze, co się rzuca, to te Culineo jest ciemniejsze.
Proszę cię bardzo. No nie no, zapach pomidorówki.
Tak, zapach tu jest zdecydowanie pomidorowy. Jeszcze sprawdźmy Culineo. Culineo jest intensywniejszy, wiesz?
Takim rosołkiem zaciąga.
Więcej jest tego ekstra, ale też chemią. Knorr?
Fajny taki pomidorowy.
Wciągnąłbym. Potem mówisz, przepraszam, ma ktoś wykałaczkę, bo coś mi między zębami stanęło. A co? Kawałek paznokcia krowy.
Ości. <laughs>
Z tej do tej pory to zdecydowanie najlepszy. Wyczuwalny ten koncentrat. Czy on był w proszku, czy on był, nie wiem,
Liofilizowany.
w krysztale, to leżało obok pomidorów. To leżało na półce.
Nie no, dobre.
Jest ok. No dobra, Knorr na tak. Culineo.
Bardzo no tak, bardzo.
Inny smak zupełnie.
Totalnie inny.
Więcej tego pomidorowego ekstraktu tu jest.
Gęstsza jest.
Jest gęstszy, jest inny, ale też jest niezły. Bardziej intensywniejszy smak.
No, powiem ci, że wyrównany pojedynek.
Ja bym chyba... Nie ma aż tak dużej różnicy pomiędzy nimi. Znaczy jest różnica smakowa, ale poziomem nie.
Ten z Culineo jest gęstszy, jest bardziej pieprzny, jest bardziej pomidorowy.
I bardziej pomidorowy.
Ten jest taki bardziej wodnisty od tego, ale ten smak pomidorów też jest intensywny.
Też jest. I jest dobry.
Ja bym tu remis zrobił. Tu ciężko wybrać.
Czy kupicie jeden, czy drugi, bo akurat traficie na sklep, w którym będzie tylko jeden z tych rodzajów, będziecie zadowoleni.
To zdecydowanie. Jest bardzo jeden i drugi bardzo dobry. I ten chyba ma więcej makaronu Culineo, nie? Tak mi się wydaje.
Grubszy ten makaron jest.
Ale remis, zdecydowanie remis.
Dobry poziom. Po jednym punkciku dla Culineo i dla Knorra za pomidorów.
Tak, zdecydowanie po jednym punkcie. Tak, tak, tak.
Rosołek!
Rosół. Niedzielny obiad. O. Nawet widzę, że jest marchewka.
Marchewka jest droga. A mój żołądek już wywiesił białą flagę pół godziny temu.
U mnie na spokojnie.
Wjedziesz na autostradę, patrzysz, to nagle te będziesz mijał te barierki z kilometrami i nagle wiesz, ból, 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 ból. Panie Obajtek, pan otwiera!
Nie.
Zmiana kasy, nie ma, że boli!
Kolor rosołu.
O, zobacz, tu inny kolor. Tu więcej żółtka dali. Poczekaj, z kamienia jeszcze trochę rdzy.
<laughs> Tak, no wiadomo. Samo gęste.
Chociaż jak się wymiesza, może będzie dobrze. Nie no wiadomo, nie ukrywajmy, no rosół, tak jak w zwykłych zupach, no też jest, można powiedzieć, najmniej gęsty. No. Tak się akurat złożyło, ale tak się złożyło, że brakuje nam 2,90 do biletu.
<laughs> Powiem ci,
<laughs> Wiesz, czym to pachnie? Taką kurą, co już ją z piór rozebrali i wrzucili na nią tablicę Mendelejewa. Inaczej pachnie.
taką kostką pomieszaną z zupką chińską, to taką żółtą.
Z tym makaronem. Tutaj ładniejszy zapach jest w tym, w Culineo.
Tak, zdecydowanie. Bardziej zachęca.
Mhm.
Więcej marchewki w tym Culineo jakby.
W tej ty masz dwie, a w tej mamy, ja mam 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
Tu jeszcze na spodzie jest. Jakbym zamieszał, to by więcej wypłynęło. No. Nie no, rosołek. Bardzo dobry.
Jest ok. Tutaj w tym Culineo jest mniej tych oczek. Ta mi, ten Culineo bardziej przypomina, jak są rosoły, ale z chińskich.
Taka zupka chińska, no.
Chińskich. Ale też jest spoko. Ten jest bardziej,
Ten jest bardziej taki rosołowaty, kolor żółty.
a ten jest bardziej chiński i nawet pieprzu tu jest sporo.
Taka zupka chińska i rzuciło im się trochę kostki rosołowej. No, Knorr wygrywa, moim zdaniem. Bardziej zasługuje na punkcik.
No jest bardziej rosołowy zdecydowanie. Bardziej przypomina klasyczny rosół. Czyli remis jest chyba.
Zgadza się.
Z tych dwóch ostatnich, czyli i z pomidorowej, i z rosołu, co byście nie trafili, to będzie ok.
Bardzo dobre. Jedna i druga pozycja.
Nawet jestem rozgrzany.
Tak, ciepło na brzuszku się zrobiło i
Kończy się nasz dzisiejszy
jeszcze ceny.
globalny pojedynek, ale powiedzmy właśnie, ile trzeba szykować pieniążków.
Najważniejsze. Knorr. Złoty 76.
Wszystkie w podobnej cenie?
Wszystko to sama cena. A Culineo złoty 19.
Przy tych dwóch ostatnich parach ta różnica w cenie jest na tyle duża, że Culineo.
Że Culineo, tak.
Bo to jest 60 groszy, to masz na zapałki i na... Nie, zapalniczki są po 60 groszy? Nie.
Ja używam Zippo, więc... Piotruś, ile kosztuje zapalniczka teraz w sklepie?
Ile kosztuje zapalniczka? Ile kosztuje zapalniczka?
Ile kosztuje zapalniczka?
4 złote?
Ale jednorazowa pewnie za złotówkę, złoty 50.
Myślę, że złoty 50 to
No to na tylu zupkach macie na zapalniczkę, no.
Tą przezroczystą, taką gównianą.
najgorszą to ta złoty 50.
No, no.
Generalnie za wszystko wyszło 30 prawie 6 zł. I zobaczcie, za 36 zł tyle przyjemności.
Nie, to nie, to jeszcze były inne zakupy, Piotruś.
A, myślałem, że papierosy jeszcze.
To nie, nie. Nie, jakie papierosy.
No dobrze, moi drodzy, kolejne doświadczenie kulinarne za nami. Znowu się poświęciliśmy i nasze żołądki dla dobra was, ludzkości. Nie umówmy się, no i Knorr i Culineo w Biedronce to są ważne marki.
Ale co najważniejsze, Są razem, no, obok siebie zaraz, nie gdzieś daleko ustawione, tylko obok siebie leżą.
Miejcie ją. I tą zupkę zobaczcie. Możecie mieć w torebce, możecie mieć w marynarce.
Ale ten rosołek, patrz, ten rosołek.
Wszędzie.
Przychodzą goście.
To była duża przyjemność, Globciu. Piąteczka.
Dziękuję bardzo. Idziemy zaraz na kawkę.
Najpierw papierosek, a później kawka.
Tak, bo Piotruś już tam krzyczy, nie?
Mhm. Moi drodzy, dziękujemy za dziś. Do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Nie zapomnijcie zostawić lajka, kliknąć w dzwonek, kliknąć subskrypcję. Brakuje nam tyle kubków do 19 tysięcy, więc klikajmy w subskrypcję. No i do zobaczenia w kolejnych globalnych pojedynkach. Jakie pary i jakie firmy mamy dla Was przetestować? Ja ostatnio myślałem o tym, żeby przetestować takie nakładki na toalety, ale prawdopodobnie i nakładek by nie było w rozmiarze i te toalety też by wywiesiły białą flagę.
Znaczy, <laughs> zwłaszcza po zupkach. <laughs>
I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek, moi drodzy. Do zobaczenia, do sledano.
Do swidania.